Merkury. Na najbliższej Słońcu planecie rok trwa tylko 88 ziemskich dni, a dzień 176. Merkury zawdzięcza swoją nazwę właśnie wyjątkowo szybkiemu pokonywaniu drogi wokół Słońca. Już starożytni Rzymianie dostrzegli, jak prędko przemierza nieboskłon i nazwali planetę na cześć boskiego posłańca. Znajduje się 58 milionów kilometrów od Słońca, czyli prawie 3 razy bliżej niż Ziemia, jednak nie sprawia to, że jest tam wiecznie gorąco. Ze względu na praktycznie nieistniejącą atmosferę, temperatura na powierzchni Merkurego waha się od 450 stopni Celsjusza w dzień do 170 w nocy. To największa amplituda temperatury spośród wszystkich omawianych w tym zestawieniu planet. Merkury to najmniejsza planeta w Układzie Słonecznym, a 3/4 jego objętości stanowi jądro zbudowane głównie z żelaza. Merkury ma jeszcze jedną niesamowitą cechę – ogon, taki jak u komet. Działanie Słońca w postaci promieniowania i wiatru słonecznego w połączeniu z budową planety i jej słabą atmosferą umożliwiło powstanie długiego nawet na 3,5 miliona kilometrów ogona. To, co w nim świeci, to atomy sodu, które jonizują w wyniku procesu podobnego do procesu powstawania zorzy polarnej na Ziemi. Wenus. Nazwana od rzymskiej bogini miłości i piękna, planeta jest najjaśniejszą z tego grona. Rzymianie nie mogli jednak wiedzieć, że jej piękno jest bardzo zwodnicze. Powierzchnia Wenus to wyjątkowo przerażające miejsce. Ze względu na gęstą, pełną dwutlenku węgla atmosferę, temperatura na jej powierzchni osiąga nawet 460 stopni Celsjusza, czyli więcej niż na najbliższym Słońcu Merkurym, a ciśnienie jest tam 92 razy większe niż na Ziemi. Jakby tego było mało, nad powierzchnią planety unoszą się chmury siarkowe, z których spadają kwasowe deszcze mogące stopić ołów, a wiatry, które je smagają, bywają silniejsze niż te wiejące w trakcie ziemskich huraganów, nawet 700 km na godzinę. Osobliwą cechą planety, zwanej także gwiazdą poranną, jest obracanie się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Wszystkie inne omawiane planety obracają się w kierunku przeciwnym. Ziemia. Naszego domu nie trzeba nikomu przedstawiać, ale być może da się wskazać kilka faktów, które czynią Ziemię wyjątkową na tle innych planet Układu Słonecznego. Ziemia jako jedyna ma na powierzchni wodę w stanie ciekłym, w dodatku pokrywa ona aż 70% planety, a woda jest jednym z czynników niezbędnych do wystąpienia życia w znanej nam formie. Z oceanami związany jest też ruch płyt tektonicznych. Niegdyś sądzono, że w Układzie Słonecznym występują one tylko na Ziemi. Dziś wiemy, że prawdopodobnie występują też na Marsie. Jednak to ziemskie środowisko pełne wody pozwala im na dużo swobodniejszy ruch, przez co powierzchnia Ziemi stale się zmienia. Mars. Atmosfera czerwonej planety niemal w całości składa się z dwutlenku węgla, przez co Słońce obserwowane z jej powierzchni wygląda na niebieskawe, a niebo jest czerwone lub pomarańczowe. Planeta ta jest jedną wielką skalistą pustynią z niezliczonymi wulkanami i kraterami, z których niektóre są pozostałościami po jeziorach, co niegdyś zasugerowało naukowcom to, co dziś dzięki badaniom wiemy już na pewno. W przeszłości na Marsie była woda w stanie ciekłym, a w niej materia organiczna. Na czwartej planecie w kolejności od Słońca znajduje się największa góra w naszym układzie planetarnym. Olympus Mons jest właściwie wulkanem i jest około 3 razy wyższy niż Mount Everest, a powierzchniowo zajmuje obszar wielkości Polski.
Gdybyśmy skolonizowali Marsa, to dostosowanie się do marsjańskiej doby prawdopodobnie nie stanowiłoby problemu. Jest dłuższa od ziemskiej jedynie o 37 minut, za to marsjański rok trwa aż 687 dni ziemskich, czyli niemal 2 lata. Phobos i Deimos to dwa księżyce Marsa, jednak wyglądem bardziej niż nasz ziemski księżyc przypominają kartofle. Są nieregularne i na tyle niewielkie, że aż do końcówki XIX wieku astronomowie nie zdawali sobie sprawy, że istnieją. Ich średnica to zaledwie 22 km oraz 12,5 km. Jowisz, czyli największa planeta Układu Słonecznego, zmieściłby w sobie najmniejszą, czyli Merkurego, aż 24 462 razy. Jowisz jako gazowy olbrzym nie posiada powierzchni, po której można chodzić, a śmiałek, który wybrałby się na spacer po nim, zacząłby natychmiast spadać w głąb planety, aż zmiażdżyłoby go ciśnienie atmosferyczne. Jądro tej planety jest tajemnicą, choć zakłada się, że jest to gęsta materia, być może nawet skalista. Mimo braku reakcji termojądrowych we wnętrzu Jowisza wypromieniowuje więcej ciepła niż otrzymuje od Słońca, przez co kurczy się o około 3 cm rocznie. Po powstaniu Jowisz był znacznie gorętszy, miał także około 2 razy większą średnicę niż obecnie. 22 stopnie na południe od równika Jowisza znajduje się obszar, który od co najmniej 360 lat jest ofiarą potężnego stałego antycyklonu nazwanego przez ludzi Wielką Czerwoną Plamą, bo tak właśnie wygląda z naszej perspektywy. Ogromną chmurę burzową można zobaczyć z Ziemi nawet przy użyciu amatorskich teleskopów. Do tej pory odkryto aż 95 naturalnych satelitów Jowisza, a do najbardziej znanych i największych należą Europa, Ganimedes, Kalisto i Io, które nazywane są księżycami galileuszowymi na cześć ich odkrywcy. Saturn, szósta planeta od Słońca, to jedyna w naszym układzie planetarnym, która może poszczycić się zauważalnymi pierścieniami. Składają się one głównie ze skał i lodu. Gazowy olbrzym ma najmniejszą gęstość spośród omawianych planet. Jeśli znalazłby się zbiornik wodny wystarczająco duży, żeby położyć na nim Saturna, to unosiłby się on na powierzchni. Do dziś odkryto 146 naturalnych satelitów tej planety, z czego 7 jest dostatecznie dużych, by mieć kształt bliski kulistemu, a na dwóch z nich, Tytanie i Enceladusie, potencjalnie może istnieć jakaś forma życia. Dzień na Saturnie trwa jedynie 10 godzin i 34 minuty, co wynika z faktu, że obraca się on bardzo szybko. Inną konsekwencją szybkiego obrotu wokół własnej osi jest znaczne spłaszczenie na biegunach, o wiele większe niż w przypadku Ziemi. Saturn razem z Jowiszem stanowią 92% masy wszystkich planet Układu Słonecznego. Liczba ta robi wrażenie, należy jednak pamiętać, że to nadal ułamek w skali masy całego układu, w której 99,86% stanowi masa Słońca. Uran. Podobnie jak w przypadku Neptuna, jego wnętrze składa się z lodu i skał, a atmosfera z wodoru, helu, wody, amoniaku oraz metanu, który pochłania światło czerwone, a tym samym odpowiada za niebieski kolor najzimniejszej pod Słońcem planety. Uran posiada 13 pierścieni, jednak nie są one widoczne z powierzchni Ziemi. To, co zdecydowanie czyni go wyjątkowym na tle innych planet, to sposób obrotu wokół własnej osi.
Oś ta jest pochylona o 98 stopni, przez co Uran wygląda, jakby toczył się po orbicie jak kulka po podłodze. Naukowcy podejrzewają, że taki stan rzeczy może być rezultatem zderzenia z obiektem na tyle masywnym, że wybił on Uran z jego pierwotnej osi. Z powodu niecodziennego nachylenia całej planety, jej bieguny leżą tam, gdzie u większości planet przebiega równik, a noc na jednym z biegunów trwa aż 21 ziemskich lat. Ktoś mógłby pomyśleć, że na chłopski rozum najbardziej oddalona od Słońca planeta powinna być tą najzimniejszą, jednak to właśnie Uran, przedostatnia planeta, osiąga temperatury najniższe spośród omawianych dziś planet. Jego temperatura minimalna jest bliska zeru absolutnemu i wynosi minus 224 stopnie. Neptun. Podobnie jak Uran, Neptun bywa zwany lodowym olbrzymem. Wynika to z faktu, że poza wodorem i helem, które są typowe w atmosferach gazowych olbrzymów, atmosfera Neptuna i Urana zawiera też wiele tzw. lodów, czyli substancji lotnych w warunkach ziemskich, takich jak woda, amoniak i metan. Wiatr na Neptunie może osiągać prędkość nawet 2100 km na godzinę, co jest rekordem w Układzie Słonecznym. Planeta ta krąży wokół Słońca w odległości około 30 razy większej niż dystans Ziemia-Słońce, a rok na Neptunie to prawie 165 lat ziemskich. Posiada 16 księżyców, jednak na szczególną uwagę zasługuje największy z nich – Tryton. Dostrzeżony jedynie 17 dni po odkryciu Neptuna księżyc okrąża planetę w kierunku przeciwnym do reszty księżyców. Naukowcy uważają, że świadczy to o tym, że Tryton nie powstał w tym miejscu, a został przechwycony. W dodatku księżyc ten powoli, choć stale zbliża się do Neptuna i szacuje się, że za miliardy lat zbliży się na tyle, że siły grawitacyjne planety rozerwą go na kawałki. Pozycja bonusowa. Pluton. 24 sierpnia 2006 roku Międzynarodowa Unia Astronomiczna przyjęła nowe kryteria określające planetę, przez co Pluton został zdegradowany do pozycji planety karłowatej, nowo utworzonej wtedy kategorii obiektów astronomicznych. Głównym powodem wykluczenia jest zbyt niska masa Plutona, a konkretniej fakt, że od roku 1930, czyli od czasu odkrycia go jako ostatniej i najmniejszej planety w Układzie Słonecznym do 2006 roku, odkryto wiele ciał niebieskich o porównywalnych rozmiarach i cechach, co skłoniło naukowców do ponownego zastanowienia się nad definicją planety. Niektórzy postulowali, by włączyć nowo odkryte ciała niebieskie do tego grona, jednak przeważyli ci, którzy woleli uszczuplić je o dziewiątą planetę. Pluton jest mniejszy od naszego Księżyca, a jedno okrążenie Słońca zajmuje mu 248 lat. Jego orbita jest dosyć mocno spłaszczoną elipsą, co sprawia, że czasami znajduje się bliżej Słońca niż Neptun. Naukowcy podkreślają, że niepozorny Pluton to bardzo ciekawe pod względem badawczym miejsce. Znajdujące się w nim góry powstały nie więcej niż 100 milionów lat temu, co w perspektywie wieku naszego układu planetarnego można uznać za bardzo niedawno. W dodatku proces tworzenia się tych gór może nadal trwać. Może to być jedna z najmłodszych powierzchni, z jakimi mieliśmy do czynienia w Układzie Słonecznym.